Cześć! Dzisiaj mam kamerzystę. To może to trochę więcej będzie pokazane. Po dużej nieobecności znowu na budowie i kręcimy te szpalety. Obrabiamy. Dobrze, tu podociągane. I co, tak jak mówię, na tych listwach wykończeniowych docinamy sobie płytę, wkładamy. Tutaj sobie później folię się przykleja i okno będzie całe przy szpachlowaniu zasłonięte, także nic się nie pobrudzi, nic potem. To się później odrywa z całą folią, oto i z głowy. I jest obrobione okno to będzie. I takie dzisiaj w planach, aczkolwiek nie wszystko, bo mój dział magazynowy nie załatwił wszystkich listew. Znaczy zamówił, ale za mało.
To teraz powiedz, o co chodzi z tymi listwami, gdyby ktoś zamawiał.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Że nie można ich łączyć.
A, no bo ja policzyłem sobie z metra. Generalnie z metra by mi wystarczyło. Ale z metra się, jak się ucina później, powiedzmy jak okno ma tam, nie wiem, 1,20 m. Nie, powiedzmy tak, listwy są 2,5 metrowe i powiedzmy jak tutaj jest 1,80 m i zostaje 60 cm, to później tą listwę jak się połączy, to brzydko to wygląda i nie należy ich łączyć. Chyba.
Znaczy, nie wiadomo.
Nie wiadomo,
Ale brzydko to wygląda.
więc najlepiej z całości. Trzeba sobie policzyć nie z metra, a powiedzmy tam kawałek tylko do odcięcia i zamówić tyle, ile potrzeba.
Ja sprawdzałam, są też 2,5 metra, 3-metrowe i gdzieś mi mignęło 2-metrowe listwy.
No i tak sobie tu kręcę. Dzisiaj trochę pomocy będzie, mam nadzieję. Nie tylko w kręceniu, a jeszcze jakieś tam posprzątać, albo ten, no nie? Bo ileż to można? Ja brudzić potrafię, sprzątać niekoniecznie. No i pomalutku sobie kręcimy. Jedziemy sobota, nie byłem chyba z 2 tygodnie już na budowie. Jak nie lepiej pewnie.
Chyba lepiej.
Chyba lepiej. No ale pomału, jest czas, to się podjechało. Coś się podkręci.
Będę dzisiaj te jak to szpalety, o, szpalety. Szpalety to się obrobi i coś tam może jeszcze innego. Ale raczej nie, bo przy sobocie to można by było powiedzieć, że trzeba się szykować, żeby na cmentarz iść, ale nie można. Dzisiaj jest 31, tak?
Tak.
Tak. No, to dobra, na razie tyle, później coś tam jeszcze dokręcimy. Pokażemy co i jak. No, nie należy dawać żonie obklejać taśmą, to jest butylowe chyba.
Bitumiczna.
Czy bitumiczne, albo butylowe. Okien, bo później trzeba się z tym bawić. Zamiast obrabiać. O, to powinno tu dochodzić. I po prostu brak mi słów. No to końcówka. To tak, to tutaj już te dwa balkonowe są obrobione. O, to już jest zrobione. A ten. Tutaj już mam taśmę do narożników. Przyszła. Taka pójdzie. Tu w tape. Czerwona. I tutaj już u Kingi w pokoju też już jest obrobione. No i tak jak mówiłem, w poniedziałek sobie przyjadę. Dorobię tutaj w salonie to okno, bo 3 listwy mi zostały. Resztę dzisiaj trzeba zamówić. I można dalej działać. A ja sobie w poniedziałek obrobię tutaj to jedno okno w salonie i będę dokręcał te dolny ten pasek GK, żeby było na równo. I jakieś tam pierdółki jeszcze obrabiał. No także do zobaczenia w poniedziałek, będzie troszkę dłuższy może filmik. Kominek rewelacja z nadmuchem. Chwila, moment i ciepło. No i tak to wygląda. Dzisiaj tak na szybko, taki szybki filmik. Przepraszam za ten. No ale tak wyszło. No dobra, to ja kończę. A jeszcze listwę do domu. Nie wiem, czy się nie przyda. I co? I tyle. Reszta zostaje. Dobra, do zobaczenia i dłuższy filmik będzie w poniedziałek.
Ale nie, to jeszcze wam pokażę. Złotą polską jesień. Ten jest listwę schowam. O, Krystyna tam się chowa.
Chodź do domu, chodź.
<laughs> Krystyna się chowa. Dobra. Do zobaczenia i pozdrawiam.